This little piggy went to market. This little piggy stayed at home. This little piggy had roast beef, and this little piggy had none. And this little piggy went wee, wee, wee all the
Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z tej strony Brothers Games Pro, konkretnie Kuba wraz z Maciejem.
Witam.
I dzisiaj opowiemy sobie trochę luźną pogawędkę na temat Amnesia A Machine For Pigs, czyli to, na co tak długo czekaliście. A oczywiście wstępniaczek opowie nam profesor Maciejowicz. <laughs>
Dobrze, Kubuś, a więc tak. Y no cóż, powiem jedno. Czekaliśmy naprawdę długo na tą amnezję, bo początkowo miała wyjść w Halo- Halloween dwa tysiące dwunastego roku, a wyszła dwa, pod koniec lata dwa tysiące trzynastego.
Pod koniec lata dwa tysiące trzynastego.
No i powiem bez owijania w bawełnę, drodzy widzowie, że się doczekaliśmy mm, gry niedopracowanej, która nie dorównuje niestety pierwszej amnezji pod względem przede wszystkim strachu. Y, rozgrywka została mocno spłycona i niestety, niestety widać rękę studia The Chinese Room, które pracowało wcześniej nad Dear Esther.
No właśnie, opowiedzmy trochę o tym studiu, bo ono jednak miało bardzo duży wpływ na końcowy, końcowy efekt i wydanie Amnezji, jak ona wyszła, i przede wszystkim to studio wydało grę, a nie tak jak wcześniej to bywało, tak jak przy Penumbrze czy Amnezji The Dark Descent, czyli studio Frictional Games. Ono nie wydało tej gry. Tylko The Chinese Room.
Właśnie, The Chinese Room wydało tą grę, a Frictional Games tylko im się przypatrywało, dofinansowywało ich projekt. A warto dodać, że Amnezja na początku miała być tylko dodatkiem do Mrocznego Obłędu, ale prace poszły tak w przód, że postanowili zrobić tego yy, tytuł normalną, po prostu kontynuację Amnezji, nie bezpośrednią, tylko pośrednią, bo przecież się dzieje pod koniec dziewiętnastego wieku bodajże, nie osiemnastego.
No coś koło tego. <laughs>
No, no właśnie. No i co tu dużo za-, zaczniemy może od fabuły, która mnie naprawdę w tej Amnezji... Powiem jedno, ta fabuła mnie naprawdę urzekła, była o wiele lepsza niż w Mrocznym Obłędzie. W tej fabule mógł myśleć nad tym, czy Mandus, czyli nasza tytułowa postać, nasz protagonista, dobrze postępował, czy nie.
Nasz protagonista.
Można było interpretować tę fabułę na wiele różnych sposobów, bo zakończe-, nad zakończeniem szczególnie można było myśleć na wiele różnych sposobów i to, czy on zrobił źle, czy dobrze, czy tamto powinien robić, czy nie powinien tego robić i wiecie, o co biega.
Odbiór w tej grze jest naprawdę bardzo ciężki, trzeba naprawdę dużo przemyśleć, żeby zrozumieć w ogóle tą fabułę. Ja do dzisiejszego dnia dalej chyba do końca nie zrozumiałem tej fabuły, tak? I musiałem oglądać niektóre filmiki na YouTube, żeby do końca ogarnąć tą fabułę, tą historię, tam, co się tam działo. No ale może wspomnę o notatkach, które naprawdę dawały taki efekt, że gracz coraz bardziej wczuwał się w kampanię i coraz bardziej chciał odkrywać nowe lokacje, nowe...
Właśnie.
Po prostu przechodzić tą grę, tak? I dążyć dalej do tego zagłębionego świata.
Powiem jedno, przeszłem tą grę sam w nocy na słuchawkach Dźwięki były normalnie, jednym słowem zajebiste, można było się tak wczuć w klimat tej amnezji. Pierwsza amnezja, porównując dźwięki, to wypada blado przy A Machine For Pigs, bo tutaj Jessica Curry chyba jakaś taka koleś, nie wiem kto to tam, jakaś Jessica Curry chyba się nazywała bodajże.
Naprawdę blado, uwierzcie mi. Kury chyba to było, bodajże.
Tak, stworzyła podkład dźwiękowy tej amnezji, wyszło jej to genialnie. Ona też pracowała przy Dear Esther, jak wiemy, Dear Esther muzyka była bardzo dobra.
Wiem, wiem.
Nawet co tu mówić o notatkach, no powiem wam jedno, przeszłem tą grę w nocy, sam po ciemku, wracając y, krótko do fabuły, na końcu się aż popłakałem, takie zakończenie. Pierwsza gra, przy której się popłakałem, właśnie widzicie, jak ta amnezja wpłynęła na mnie psychicznie, że, że ja się wczułem w tą amnezję i naprawdę przechodziłem ją.
No, zakończenie było tak zaskakujące, że mi, no nie powiem, też mi łzy poleciały, ale tam chwilkę, tam chusteczka w oczy już było spokojnie.
A, ja aż brata <laughs> obudziłem, żeby mi uwierzył, że się po... ja się po prostu poryczałem, ludzie, naprawdę. Dobrze, a więc do rozgrywki. Czytałem te notatki, czy... od razu mówię, bez pierdolenia, czytałem wszystkie notatki w grze i naprawdę moment...
A ja niestety nie czytałem, bo no po prostu, no sorry, no nie chciało mi się, przyznam się bez bicia, tak?
Yy, no i powiem jedno, czasami czułem aż obrzydzenie, jak czytałem te notatki tam o tych wszelakich świniach było napisane, o tych tam torturach, o tych zmi- zmianach ludzi w świnie i to naprawdę było obrzydliwe. Normalnie aż kurwa raz wziąłem sobie kiełbasę do zjedzenia i nie mogłem jej zjeść. Normalnie jak czytałem jedną notatkę bez kitu.
<laughs> No dobrze, może poruszymy teraz, e...
Rozgrywkę.
no, no, może być, rozgrywka. Jak oceniasz?
Totalny rozjebana rozgr- rozgrywka, bardzo spłycona co do poprzedniej części, nie ma interakcji.
Straszny bajzel przede wszystkim, ponieważ nie ma tak dużej interakcji z otoczeniem, jak to było w Amnezji The Dark Descent, tylko niektóre przedmioty możemy ruszyć i przeważnie tylko te, które są nam potrzebne do przejścia gry i no... Przepraszam cię, ale że to powiem, ale nie dało się grać w tą amnezję po prostu, to znaczy inaczej, nie dało się jej nagrywać, jak chcieliśmy to zrobić, a dlaczego? Ponieważ y, studio, nie wiem które, czy czy Nezerum, czy akurat Frictional Games to tak zjebało, że klat...
Któreś zjebało sprawę po prostu z...
klatki raz działały trzydzieści klatek, a raz mogło być nawet pięć klatek przy nagrywaniu, więc to jest naprawdę totalna masakra i nie dało się tego nagrywać.
Optymalizacja była totalnie zrypana przy tej
I held your hand and watched
Zrąbali to strasznie.
amnezji. Naprawdę chcieliśmy nagrywać, ale niestety się nie udało i za to bardzo duży minus, chyba największy dla tej amnezji co do tego yy, elementu.
you lived long enough to see heaven. But not Eden. I will take care of
A dobrze, grafika. Grafika, powiem jedno, nie została ani polepszona, ani pogorszona, naprawdę. O, o, ile pier- o ile w pierwszej amnezji grafika ten nie, rob- nie była aż taka zła, bo czasy nie były aż tak do przodu z tą grafiką i technologia tak się nie rozwinęła, ale ta amnezja przy now- nowoczesnych czasach to już wygląda bardzo blado niestety.
Została taka, jaka była. No ale kurwa, jak można przez... Jak można przez trzy lata nie zmienić ani trochę w ogóle grafiki i w ogóle takie same modele przedmiotów dać? No to jest masakra.
To znaczy grafika...
Nie chciało się, tyle czekaliśmy na... Właśnie to mnie boli, że czekaliśmy tyle, tyle było przekładanych tych e, premier, czekaliśmy tyle na tą grę, a nie dość, że klatki totalnie chodzą do dupy, e, nowe przedmioty raczej mało zostało dodanych modeli przedmiotów i jeszcze grafika nie polepszona, masakra.
Większość była z Mrocznego Obłędu dodanych w sumie przedmiotów i...
Co? Możesz powtórzyć? Nie słyszałem.
Yy, że większość tych przedmiotów było dodanych tekstur, po prostu było dodanych z pierwszej amnezji do tej nowej, tylko niektóre.
No, prawie, prawie wszystkie, nie? Masakra.
Yy, no i co by tutaj jeszcze mówić, grafika pod względem klimatycznym była dobrze zrobiona, tylko tekstury były pikselowe po prostu, ale jeżeli chodzi o klimat, to bardzo dobrze. To, co zostało w pierwszej amnezji co do klimatu, zostało dobrze yy, ten, zaprojektowane, tak jak poprzednio, czyli naprawdę klimat był yy, brzydki, ten okropny, śmierdzący, jak to można powiedzieć, psychodeliczny i obrzydliwy przede wszystkim.
Psychodeliczny strasznie.
A dźwięki tych świń wydobywanych z innych pomieszczeń, naprawdę, powiem wam jedno, potworów są trzy rodzaje, trzy rodzaje świń, elektryczna, taki grubas i taka normalna świnka i wodny potwór. I powiem wam jedno, że ja nie wiem czemu, ale się bardziej bałem potworów z tej nowej amnezji niż ze starej, naprawdę.
No chyba ze starej bardziej mnie tak straszyły.
Ale nie, ja naprawdę, Kuba, jak słyszałem tylko te świnie, te... Jak oni, one tymi nosami te dźwięki wydobywały, to już miałem tak.
Chrupkały.
Tak, serce mi biło, naprawdę, już nie mogłem przechodzić momentami.
<laughs> No okej. Dobra, no i wiesz jeszcze co mnie boli? Właśnie ten punkt, że brakuje mapek do tej amnezji. Podo- podobno ma, mogło, twórcy mogliby zadbać o coś takiego, że mogliby zrobić całą amnezję A Machine for Pigs jako dodatek, jako mapka do customów do amnezji The Dark Descent. To naprawdę byłby bardzo fajny punkt odniesienia.
Znaczy tak, no nie ma w tej nowej amnezji customów, tak jak w poprzedniej amnezji, ale za to dost-, y, będzie dodatek do Mrocznego Obłędu, który będzie dodawał tekstury, y, ten, świń po prostu do nowej amnezji i będzie można normalnie z nimi tam po tym zamku zapierdalać, wiesz, i będzie można mieć z nimi konfrontacje przeróżne.
Mhm. No dobrze, co jeszcze omówić? Czy już może końcowa ocena?
No powiem jedno, no naprawdę ta amnezja mnie urzekła pod względem fabuły, nie wiem czemu, ale mi się bardzo dobrze grało w tę amnezję, jeżeli twórcy poprawili niektóre elementy, to naprawdę wyszedłby genialny horror, ale niestety tak się nie stało. Ale nie powiem, według mnie Outlast jest gorszy od amnezji i tak i tak, czy siak, bo tak, on nie ma takiego klimatu, tam tylko po prostu adrenalina ci skacze, a tak to strachu za bardzo według mnie tam nie ma, naprawdę.
Outlast? No jak nie, no teraz to trochę przesadziłeś, ej.
Sorry, no ja jestem innym graczem, ja w ogóle jestem, może dlatego, bo ja jestem bardzo, ja jestem fanem po prostu Frictional Games, a ich być może w tej chwili bronię, przyznaję się bez bicia, ale no trudno, no ja wolę jakoś ich gry i, i to jak oni podchodzą do tych gier i tematykę ich y, produkcji, naprawdę o wiele bardziej wolę niż innych. I wszystkie Slendery, Feary to mogą im dupę lizać, za przeproszeniem, jak na moje
No dobrze, to może końcowa ocena. Jak oceniasz tę amnezję? Ogólnikowo.
Krótko. Niewykorzystany potencjał, tyle ci powiem. Gdyby wykorzystali na, nabyty potencjał w tej grze, to naprawdę wyszłaby to gra idealna wręcz, ale niestety taka nie jest. Jest są niedociągnięcia niestety, no nie dało się tego już uniknąć, nie wiem, pewnie przedłużali tę pracę według mnie dlatego, bo mieli te niedociągnięcia, które i tak ostatecznie nie były ten do końca rozwiązane niestety.
Idealny horror by wyszedł naprawdę. Dobra, to punktacja od jeden do dzie-, od zera do dziesięciu.
siedem. Dobra fabuła, genialny klimat, genialna muzyka, średni strach, niewykorzystany potencjał, kilka niedociągnięć, ale to nie jest, ta, nie jest to może ta amnezja co poprzednia, ale to jednak amnezja, ten tytuł do czegoś zobowiązuje. I być może dlatego tak słabo oceniam tę amnezję, bo to jednak ten tytuł Amnezja zobowiązuje, tak? Bo to był najlepszy horror wszechczasów okrzyknięty i...
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No i to jest moja ocena, naprawdę dobrze, będę dobrze pamiętał tą amnezję pod względem fabularnym i potworów i klimatu, naprawdę dobrze mi się gra w tą amnezję, lepiej niż myślałem.
No, moja ocena to raczej sześć na dziesięć. Fabuła była idealna. Rozgrywka była, no, mocno się, mocno spłycona, dokładnie tak.
Spłycona.
Strach niezły. Mm, grafika, no powiedzmy, no totalnie zdupcona, to w ogóle nie ma o czym mówić. Klatki strasznie wkurwiały. Potwory były całkiem spoko i dobrze zaprojektowane, dobre mordy przede wszystkim.
Dobrze zaprojektowane.
<laughs> Styl poruszania się tych potworów i wa warto dodać też to, że były szybsze od nas, więc to naprawdę tak jak pierwsze amnezji potwory były szybsze, to teraz tak samo, więc to się nic nie zmieniło i z czego się bardzo cieszę. Trochę mnie boli brak mapek, ale to moja taka osobista taka...
Mi to wcale nie przeszkadza.
No dobrze, to na tym może już skończymy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Żegnamy się z wami do następnej recenzji. Nie wiem jeszcze, jaka to będzie następna gra, ale na pewno będziemy oceniać to obiektywnie, tak jak zawsze.
No, dziękuję wam. BrothersGamesPro, czyli Kuba wraz z Maciejem. Żegnamy się, na razie.